Siemka! Witajcie w kolejnym odcinku ze Skyrima. Zrobię sobie tego na szybko. Łuk ten naładuję. Dzisiaj pobawię się trochę w zadania z Akademii. Ogarnę, o co chodziło z tą książką Noc Łez. I zobaczymy, o co będzie tutaj chodziło, bo ten ostatnio... Okej, ciekawe, kiedy oni to przynieśli. Bo ostatnio jak tutaj było, nie było tego. Oko Magnusa. Ciekawe, co to jest, bo to właśnie odkryliśmy ostatnio z Tordirem.
Dobrze wiedzieć, że w Skyrim żyją tak porządni ludzie.
Zanim się zapytam...
Dajesz starcowi nadzieję.
Ciekawe, czy może mnie podszkolić.
Oczywiście mogę podzielić się częścią swojej wiedzy.
O, fajnie, że mogę. 2, 5 od razu.
No dobrze, naprawdę? Czy ma on jakieś informacje na temat naszego cudownego odkrycia? Czy to ta o czymś zakopanym pod Saarthal? Czymś, o co walczyli ludzie i elfy? Chyba będę musiał przeczytać ją ponownie. Szczegóły wyleciały mi z głowy. Po prostu nie mogę się oderwać. Cokolwiek to jest, piękno tego przekracza wszystko, co do tej pory widziałem. Jeśli wybaczysz mi na chwilę, to myślę, że mogę poczynić kilka obserwacji. Jestem przekonany, że udało ci się zauważyć te znaki.
Okej.
Nigdy wcześniej nie widziałem czegoś podobnego. Nie przypominają ajeickich, dwemerskich, daedrycznych, ani nawet falmerskich. Doprawdy to niezwykle ciekawe. Nie jestem pewien, czy twoja wrażliwość dorównuje mojej, biorąc pod uwagę lata doświadczenia.
A co tu ten typek robi?
Ale czujesz to? Ten cudowny przedmiot niemal promieniuje mocą magiczną, ale inną niż wszystko, co do tej pory widziałem.
Ancano.
Arcymag Aren już ciężko nad tym pracuje, więc miejmy nadzieję, że wkrótce. Teraz ja...
Obawiam się, że muszę się wtrącić. Potrzebuję natychmiast porozmawiać z twoim wspólnikiem.
To wielce niestosowne. Prowadzimy tutaj poważne badania.
Tak, zdaję sobie sprawę z powagi sytuacji.
Co jest z moim kolanem?
Jednak ta sprawa nie może czekać.
Chyba nigdy wcześniej nie przerywano mi w ten sposób. Cóż za zuchwałość.
A.
Myślę, że dokończymy to później, gdy nikt nie będzie nam już przerywać.
Musisz ze mną natychmiast pójść. Chodźmy.
Co chodzi?
Naprawdę? Cóż, pozwól, że wyjaśnię. Chciałbym wiedzieć, dlaczego na terenie Akademii przebywa ktoś podający się za członka zakonu Psijic. Co ważniejsze, chciałbym wiedzieć, dlaczego chciał rozmawiać właśnie z tobą.
Wspominaj o tym.
Dlatego właśnie utniemy sobie z nim pogawędkę i dowiemy się, czego właściwie chce. Ja będę zadawał. Na temat zakonu Psijic już wcześniej mieli zatargi z Altmerskim Dominium, a ja nie zamierzam ponownie do tego dopuścić.
On miał być tylko tym, doradcą czy czymś. Co go to interesuje nagle? Ten Ancano to już kurde od początku mam wrażenie, że on coś knuje.
Teraz porozmawiasz z tym mnichem i dowiesz się, dlaczego tu jest. Następnie zostanie on usunięty z terenów należących do Akademii.
Coś... No on zbyt dużo chyba najwidoczniej wie. Bo to jest ciekawe, bo Akademia, podobnie jak bo zatoczka chciałem powiedzieć. Jak wichrowy, wierzbowy to chciałem znowu. Muszą mieć właśnie listę zadań takich dodatkowo pobocznych. Pewnie podobnie jak w Pękninie i w innych miastach, bo w Markarcie jest jeszcze, przypomnę tylko zadanie, które wcześniej już mogłem zrobić. Tak, spisek renegatów. I to właśnie dowiedzieliśmy się odnośnie tego wydarzenia, kiedy robiliśmy zadanie Pamiętna Noc. Wtedy to robiliśmy. Okej.
Nie bój się, proszę. Nie skrzywdzę cię.
Co ty wiesz? Aha. Niewidzialna ściana.
Dobrze cię spotkać osobiście. Chciałbym z tobą po prostu porozmawiać. Stworzyłem nam możliwość rozmowy na osobności, ale niestety nie na długo, do rzeczy. Sytuacja w Akademii jest trudna, a wcześniejsze próby skontaktowania się z tobą zawiodły.
Jestem przekonany, że powodem jest właśnie źródło problemu.
Okej.
Ten obiekt. Oko Magnusa, jak nazywa go twój lud. Pochodząca od niego energia zapobiega próbom skontaktowania się z tobą przez wizję. Im dłużej się tu znajduję, tym groźniejsza jest sytuacja. Dlatego też pojawiam się tu osobiście, by poinformować, że trzeba coś z tym zrobić.
Okej.
To twoje działania w Saarthal zapoczątkowały ten łańcuch wydarzeń. Zrozum, zakon Psijic zazwyczaj nie miesza się bezpośrednio w bieg wydarzeń.
Ale ja po prostu to znalazłem.
Moja obecność tutaj będzie postrzegana przez niektórych członków zakonu jako afront. Gdy tylko skończymy, opuszczę akademię. Zdaję sobie sprawę, że moje przybycie wznieciło podejrzenia, szczególnie u Ancano, twojego talmorskiego współpracownika. W każdym razie mój zakon nie będzie się mieszał bezpośrednio.
Współpracownik?
To zadanie należy do ciebie.
Nie wiem, czy oni to dobrze tłumaczyli, bo mnie to tylko intryguje.
Jak już ci może wiadomo, ten obiekt, to oko, jest niewiarygodnie potężne. Ten świat nie jest na to gotowy. Jeśli to tu zostanie, ktoś to wykorzysta w złym celu. Wielu w zakonie uważa, że już się...
Kto?
Inaczej. Niedługo coś może się stać. Coś, czego nie da się już uniknąć. Niestety, przyszłość jest dla nas równie nieczytelna jak dla ciebie. Przytłaczająca moc oka utrudnia nam widzenie. Obawiam się, że i tak już przekroczyłem pewną granicę, ale powiem ci jeszcze. Poszukaj natchnionego z Dunlain, tu, w Akademii. On może mieć spójniejszą wizję niż my.
Czyli on jakby spojrzał częściowo w przyszłość, ale nie widział wszystkich wątków, bo miał zamazane.
Nie, nie jestem pewien. Jest gdzieś w Akademii. Jeden z twoich kolegów z pewnością wie, gdzie go szukać.
Okej.
Przykro mi, że nie mogę ci bardziej pomóc, ale ta rozmowa wymaga ode mnie zbyt dużego wysiłku.
Cię? Bardziej włączę ci.
Obawiam się, że muszę cię opuścić. Będziemy cię obserwować i służyć radą, jak tylko możemy. Wszystko zależy od ciebie. Nie zapominaj o tym.
Okej.
Przepraszam, chyba nie dopuściłem cię do słowa.
Dobra. Oczkę natchnionego z Dunlain. Czy mam to zadanie za... Okej. Gdzie mam iść?
Tak? Co to ma znaczyć?
Zanim gdziekolwiek się udam, może sobie najpierw rzeczy z ekwipunku wyrzucę. Znowu szukam, tu jest. Znowu szukałem domu tego wykupionego. Dobra, odłóżmy rzeczy. Ja tą chyba maskę zostawię, bo ona mi daje boosta do łucznictwa akurat, to jest fajne. Amulet Akatosza, Tarosa. O! Amulet Sata, już mogę go schować? Kosztuje o 3% mniej, taki... No, nie będę kłamał, do dupy ten... Do dupy jest ten amulet. To szkoda, Gardura jest lepszy, bo 30 punktów 3 statystyki aż mi daje. Dobra, to odkładam. Fajnie, że tam znalazłem dodatkowe te rzeczy, bo sobie będę kolekcjonował. To chyba co zostawiam się przyda, coś czuję. Śnieżny jad zostawię. Czy mi się dało, czy tam pisał mroźna Miriam? Nie, to chcę zostawić, bo... Księgi. No czy możesz mi tego nie chować? Dziękuję. Ale chcę w sumie więcej ksiąg znaleźć, bo on mi da do nauczenia się, więc w sumie będzie fajnie. Gwiazdę rozwoju zostawię. Chyba to tak działa, że niektóre przedmioty muszę kliknąć, jak chcę faktycznie sprzedać. Ale ja nie wiem, czy ja te smocze klejnoty, po prostu ich... Klejnoty. Te całe kości, tego nie posprzedaję po prostu. Dobra, zostawię. No, wracamy do Akademii.
Może poszukam Tolfdira, może on będzie wiedzieć. Kto to?
To, czego się tu nauczysz, zostanie ci w głowie do końca tego życia. Tolfdir znów opowiadał bajki? Chyba wyraziłem się jasno, że nie jest to odpowiedni temat do rozmów. Nie pozwól mu, proszę, dalej drążyć tego tematu. A teraz muszę cię przeprosić.
Usługi zaklinania są... Jesteś we właściwym miejscu.
A, zaklinany już nie.
Chętnie będę cię uczyć. Jestem pewien, że szybko do tego dojdziesz. Jeśli nie, nie. Mam dostatecznie dużo pracy.
Ty.
Pomyśl o tym jako o szansie na udoskonalenie swoich umiejętności.
Istnieje niewiele miejsc. Ten incydent w Morthal to zwykłe nieporozumienie, niezależnie od tego, co twierdzą strażnicy.
Do następnego razu.
Dobra. Jaki incydent Morthal? On zaczął o czymś gadać. Ciekawe, czemu to się o co tu chodzi z okiem Magnusa. Gdzie jest? Czekajcie, czekajcie. No, szukaj. No. Mi pokazuje gra, że tutaj mam iść, ale no to ja chciałem poszł. No ciekawe, bo mi wcześniej nie pokazywało znacznika. A, tu.
Dobrze wiedzieć, że w Skyrim... O, proszę, to imię, którego nie słyszałem już od jakiegoś czasu. Na bogów minęły lata, od kiedy ostatni raz z nim rozmawiałem. Podejrzewam, że wciąż można znaleźć go w Miden, ale nie sprawdzałem tego. Zamierzasz go odwiedzić? Przekaż mu ode mnie pozdrowienia, dobrze?
Gdzie jest Miden?
Pod Akademią. Nie jest to zbyt przyjazne miejsce, więc jeśli postanowisz tam zejść, to uważaj na siebie. Kluczową kwestią czarów ochronnych jest to, że potrzebują czasu na naładowanie. Niezbyt długiego, ale i tak nie możesz zacząć rzucania zaklęcia, gdy leci w twoim kierunku kula ognia.
Okej. <laughs> True. Tak.
Poza tym, jeśli twoje pole ochronne nie zostanie zanegowane przez nadlatujący czar, po chwili się odnowi.
Okej.
Uważaj na siebie. Rzucanie czarów ochronnych wymaga ciągłego skupienia, przez co łatwo pozbawić się wszystkich rezerw magii.
Rozumiem.
Cóż, chyba nie miałby nic przeciwko temu. Rozumiesz? To działo się przed moimi czasami. Tylko zły był błyskotliwym uczniem, wielkim czarodziejem.
Trzeba bliżej.
Korzystał z ale wydaje mi się, że za bardzo skoncentrował się na gromadzeniu mocy. To doprowadziło do wypadku. Nie mam pojęcia, ale to Wyspa Arteum znikła. Lecz teraz nagle osobiście wziąłbym to za komplement.
Okej.
Mnisi Psijic zawsze zadawali się jedynie z tymi, których uważali za godnych.
Co tu jest? Czyli muszę udać się do Midden. Mogę... A to jest moje... Zapomniałem, że to jest moje miejsce. Weź pospolity klejnot. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. Tylko że gdzie mam do tego Midden? O! Tu jest jakieś wejście. Okej. O, mogę pochodnie zajumać. Okej. Co jest? A, dzień dobry. Okej. Nie, że tak powiem, nie trafiłem go. Z łuku, a nie wiem, jakim cudem dostał. Mrok Midden. Tak jakby podpiwnicza? To takie dosłownie jaskinie. Co jest? Tędy.
Twoja wytrwałość doprowadzi cię jedynie do zawodu. Wciąż nalegasz? Dobrze, możesz wejść.
Co jest? Natchniony z Dunlain.
Jestem celem twoich poszukiwań.
Próżny twój trud już się zaczęło.
Czemu on gada dwoma głosami jakby?
Ale ci, którzy cię wysłali, nie powiedzieli ci, czego szukają, czego ty szukasz.
Okej.
Pragniesz tego, czego szukają wszyscy władający magią. Wiedzy.
Znaczy ja łukiem walczę.
Odkryjesz tylko to. Wiedza korumpuje, niszczy, pożera. Poszukujesz znaczenia, schronienia w wiedzy. Nie znajdziesz go.
Okej.
Talmorczyk szukał tego samego, ale znajdzie jedynie własną zgubę, jak wielu innych przed nim.
Dosłownie mi dwa głosy. Tamoczek?
Ten, który zwie się Ancano.
Okej.
Poszukuje informacji na temat oka, ale odkryje coś zupełnie innego.
Dlatego on się taki ciekawski zrobił. Co?
Z czasem wasze drogi skrzyżują się, ale najpierw musisz dowiedzieć się, czego potrzebujesz.
Okej.
Ty oraz ci, którym pomagasz, chcą wiedzieć więcej na temat oka Magnusa. Chcesz zapobiec katastrofie, o której jeszcze nie wiesz.
Kolejny normalnie jasnowic.
By spojrzeć przez oko Magnusa i nie oślepnąć, potrzebujesz jego laski.
Okej.
Wydarzenia zmierzają szybko w stronę nieuchronnego końca, więc musisz działać bezzwłocznie.
Rozwala mnie dwa głosy naraz.
Zanieś tę wiedzę swojemu arcymagowi.
Dobrze, nie anty. Okej. Ciekawa sprawa. Nie tędy. Słyszę pająki, a nie chce mi się z nimi lać. Do widzenia. Pochodnie. Daj mi pochodnie. Do widzenia.
Okej. Do kogo mam się udać? A.
To, czego się tu nauczysz... Naprawdę? A jaką? Przepraszam, co takiego? Cóż, bardzo chciałbym mieć tak potężną laskę, ale nie jestem pewien, czy komukolwiek z nas jest ona potrzebna. Skąd to wiesz? Naprawdę? I wyraźnie wspomniał o lasce Magnusa? Ja jestem pod wrażeniem twojej inicjatywy.
Co jest z tą teksturą?
Rzecz jasna, ktoś będzie musiał pójść tym tropem. Oczywiście, że tak. Spodziewałem się większego entuzjazmu, skoro chciało ci się zadać sobie trud pytania o radę natchnionego.
Domyśliłem się.
Coś tak specyficznego i starożytnego jak laska Magnusa. Nie jestem pewien, czy kiedykolwiek uda nam się odnaleźć coś takiego. Wydaje mi się, że Mirabel wspomniała o lasce jakoś ostatnio. Może sprawdzisz, czy uda ci się czegoś od niej dowiedzieć. Jestem zadowolony z twoich postępów. Masz większe umiejętności niż byle uczeń. Brawo!
Dzięki.
Ten diadem był dla mnie kiedyś bezcenny. Mam nadzieję, że teraz tobie będzie służył.
Okej. Ujawnienie niewidocznego.
Mam nadzieję,
Co za przedmiot? Większa magię. 60?
że
To zobaczmy, tylko ja to wtedy mam.
Mirabel
A, w taki sposób. Ale ja przeważnie nie walczę z tym. Daj mi tą maskę Krosisa.
okazała się pomocna w zlokalizowaniu laski. Mam nadzieję, że Mirabel okazała się pomocna w zlokalizowaniu laski.
Jeszcze jej nie pytałem. Ale to może ją zapytam na kolejnym odcinku, bo nie wiem, ile to już nagrywam. Zapytam najwyżej ją, tylko i na kolejny odcinek będzie ściąg dalszy. Co ona tam robi? A, bo, tu są schody. Mirabel?
Proszę, nie zawracaj głowy arcymagowi, jeśli nie jest to absolutnie konieczne. Cóż, to dopiero dziwne pytanie. Dlaczego w ogóle pytasz o coś takiego?
Oko Magnusa? Zdaję sobie sprawę z tego, że to coś, ta kula, jest imponująca.
Tak.
Zupełnie unikatowa i bez wątpienia warta dalszych badań.
Kto tu przyszedł? A.
Ale nie wyciągajmy pochopnych wniosków, ani nie przypisujmy jej dodatkowego znaczenia poza tym, czego jesteśmy pewni.
Ta wstała i ten poszedł spać do niej.
Natchniony? W co udało ci się wmieszać tym razem? Cokolwiek by się działo, cokolwiek próbujesz osiągnąć, uważaj na siebie.
Tak. Kłanimir niż to też powiedział.
Cóż, powiadają, że jest niezwykle potężna. Jest zdolna pomieścić w sobie niesamowite ilości magicznej energii, jeśli wierzyć legendom. Jednak w tej chwili to jedynie mit.
Okej.
Nie wątpię w jej istnienie, ale nikt nie widział jej od kilku dekad. A może dłużej? Sama nie wiem. Słyszałam o niej jakąś wzmiankę, gdy kilka miesięcy temu pojawiły się tutaj postacie z synodu, które jej szukały. To magowie z Cyrodiil. Od kilkuset lat wydaje im się, że są cesarską władzą w zakresie magii. W moim rozumieniu próbują jedynie narobić dużo szumu, chcąc zyskać sobie przychylność cesarza.
Okej.
Wiele polityki, niewiele magii.
Ktoś tam w te normalnie ten, takie...
Zaskoczyło mnie, gdy zobaczyłam ich na naszym progu.
<clears throat>
Wydawali się życzliwi, ale ich sposób zadawania pytań wywołał u mnie niepokój. Stało się jasne, że próbują gromadzić potężne artefakty i umocnić swoją pozycję. Nikt tu z obecnych nie wie. Synod wydaje się być przekonany, że można ją znaleźć gdzieś w Skyrim. Wypytywali na temat ruin Mzulft, ale tylko tyle pamiętam. Brzmiało, jakby tam właśnie zmierzali, choć nie mówili nikomu po co.
Okej.
Podejrzewam, że jeśli zamierzasz szukać laski, istnieje pewne prawdopodobieństwo, że spotkasz ich w Mzulft. Tylko nie oczekuj od nich współpracy.
Okej.
Powiadają, że jest dziełem samego Magnusa i była przez niego używana, jeśli wierzyć w takie rzeczy. Słyszałam, jeśli się nie mylę, iż to jedyna rzecz zdolna do pomieszczenia jego mocy. Błyskotki, które pradawni magowie uwielbiali tworzyć.
Okej. To w kolejnym odcinku wiem, co poszukuję. Tylko najpierw wyjdę tego, żeby zakończyć odcinek.
Dobrze widzieć, jak młodsze pokolenia garną się do nauki.
Cześć, Tolfdir. Tutaj zakończę odcinek na dworze. Ciekawości sprawdzę, gdzie są te ruiny. Żebym mógł na kolejnym odcinku do nich się udać.
Okej. Stąd mogę udać się z ruiny Mzulft. Ale dobra, ruiny sobie przejrzymy w kolejnym odcinku. Zapiszmy sobie tylko. I już. Więc dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku Skyrima, który pojawi się w tym tygodniu. Znaczy tak, ten odcinek pojawi się standardowo we wtorek. Kolejny odcinek z tą laską Magnusa pojawi się w tym tygodniu jako odcinek zaległy, który był, nie było chyba 2 tygodnie temu bodajże, jeżeli się nie mylę. Tydzień temu był odcinek? Tak, tydzień temu był odcinek, ale nie we wtorek, tylko w inny dzień tygodnia, ale 2 tygodnie temu nie było odcinka. Więc jeszcze raz dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.